Cześć, witam Was w sto czterdziestym pierwszym vlogu. Moi drodzy, ostatnio Was bombardowałem dość długimi vlogami. Dzisiaj no, odrobinę odpoczniecie, będzie dużo, dużo krótszy, ale mam nadzieję, że się też Wam spodoba, <laughs> też będzie w jakiś tam sposób przydatny. A dokładnie dzisiejszy vlog będzie z wymiany syfonu w zlewozmywaku. Dlaczego ten syfon wymieniałem? Otóż zadzwonił do mnie klient i stwierdził, że syfon mu się rozpada. Czyli jak się go nie dotyka, jest ok, jak się dotknie, wszystko odpada. No, generalnie rzecz biorąc, no ciężko uwierzyć w takie coś, ale już nie takie cuda niewidy widziałem. E, powiedziałem, że być może mu lepiej go skręcę, poprawię, jeśli się da. On mówi, że nie, zdecydowanie chce nowy i porządnie zmontowany, ten po prostu chce zapomnieć, wyrzucić. Mam zasadę klient płaci, klient wymaga. Tylko poprosiłem, często tak robię, proszę klienta, żeby wysłał zdjęcie zlewu, żebym wiedział, jak, bo powiedział, żeby syfon kupić, ja, no, ja poprosiłem go o zdjęcie, fotografię tego zlewu, żeby po prostu wiedzieć, jaki syfon kupić. Bo jak wiecie, są różne zlewy, no i syfon syfonowi nie jest równy. Trzeba też odpowiedni syfon dobrać do odpowiedniego zlewu. Wysłał mi zdjęcia, kupiłem ten syfon, podjechałem do niego i tam zresztą zobaczycie, że faktycznie było tak, jak mówił, że ledwo się go dotknie, on cały odpada. Po prostu ktoś, kto mu kiedyś go montował, mm, za krótko podocinał, podmierzał, także to było tylko tak skręcone na aby, aby i powiem wam, że z tego, co klient mówił, że tam rok czy dwa lata, czy tam ileś ten syfon działał, nie? To powiem wam, że jestem pełen podziwu i zaskoczony, że przez tyle czasu ten syfon był w stanie działać. No, o ile go nikt nie ruszył. I tak był klient no, wyjątkowo cierpliwy, że tyle czasu wytrzymał z takim syfonem. No tak czy inaczej ten syfon rozebrałem, zmontowałem mu nowy, a jak to wszystko wyszło, no to zobaczycie w dzisiejszym materiale. Nie jest za długi, bo robota była szybka.
sprawna, jak mi się wydaje, także tutaj, tutaj za długo ze mną nie spędzicie tej niedzieli. No ale mam nadzieję, tak powiedziałem, że Wam się spodoba. No i cóż, już za tydzień zapraszam Was na kolejnego vloga. Także miłej niedzieli, miłego oglądania i do zobaczenia za tydzień. Cześć. No cześć, moi drodzy. Dzisiaj jedziemy w sumie chyba na drobną robótkę. A dokładnie wymienić syfon zlewozmywakowy tam w takim granit kamionkowym, nie granitowym to za dużo powiedziane, kamionkowym zlewie jednokomorowy z przelewem. Tam z tego co pamiętam, kiedyś, kiedyś już tam coś takiego chyba nagrywałem. Nie jestem pewien, ale myślę, że taka miła odmiana, taka drobna robótka, a może ktoś podejrzy, przyda mu się, <laughs> jak będzie chciał sam wymienić. Także nie, teoretycznie no, nie powinno, nie powinno być jakichś tam większych niespodzianek. E, syfony zazwyczaj, no, to nie jest jakaś tam większa filozofia wymienić. No zobaczymy, jak tutaj będzie. Czasami, czasami się zdarza, że ciężko, ciężko jest no, rozkręcić stary, trzeba wycinać. Czasami no nie pasuje cały syfon do odpływu, ale to jest, to jest generalnie rzadkość. To jest w nowym, nowy, now, nowa kuchnia, w sumie no stosunkowo nowa z tego co tam mówił, także nie powinno być niespodzianek. A czemu wymieniać? No podobno ktoś, kto kiedyś zakładał tam syfon, podobno za mocno podocinał i on się rozchodzi. No, za, za krótkie rurki podocinał, źle spasował i ten syfon co chwilę się rozchodzi, rozszczepia. No tak już yy, takie przypadki dosyć często mi się trafiają. Już widziałem nieraz, także no jestem w stanie w to uwierzyć. No zobaczymy, jak tutaj będzie, bo ja mówiłem, że może przyjadę, skręcę go, zobaczę. Tam klient powiedział, że nie, że chce po prostu nowy syfon porządnie skręcony, porządnie złożony. Także no cóż, no pozostaje, kupiłem syfon. O, nie, nie wiem, czy coś takiego, <laughs> ale to zobaczycie na miejscu. Kupiłem syfon nowy, pojedziemy i będziemy montować. Także co, do zobaczenia na miejscu.
No, jesteśmy na miejscu, właśnie to jest ten nieszczęśliwy syfon i zobaczcie, ledwo ruszyłem, wszystko spadło. Także faktycznie no tutaj było na styk połączone. Czyli pozostaje nam to wszystko rozebrać, wyrzucić i będziemy montować nowy. No ale tak jak powiedziałem, zaczynamy od demontażu. Tutaj jak widzicie jest jeszcze odprowadzenie, odprowadzenie od zmywarki wąż, no trzeba to odłączyć. Tutaj nie ma problemu, bo jest opaska taka zaciskowa, samozaciskowa, czyli kombinerkami czy szczypczykami złapać, przesunąć i wtedy wąż spokojnie wyjdzie. No i to mamy odłączone, czyli to do wyrzucenia. Tam końcówka jeszcze od, od, od odpływu. No i zostało nam do zdemontowania jeszcze to sitko całe. Tutaj od góry śrubę odkręcamy. No tutaj akurat leciutko idzie, no nieraz, nieraz po prostu ciężko trzeba wycinać te kratki, ale tutaj gładko poszło. Wyrzucamy. No i jeszcze oczywiście przelew trzeba będzie wykręcić, tylko najpierw tutaj pod tym sitkiem no się zebrało takiego błota, szlamu, brudu. No przed zamontowaniem nowego oczywiście to trzeba wszystko wyczyścić. Od góry i od spodu, tak żeby czyściutko było. No i teraz ten właśnie przelew, to odkręcamy, tam od spodu łapie, bo to jest te sitko spodnie duże, czyli to odkręcam i to całe odejdzie nam. I tutaj jak widzicie jest na śrubkę, także śrubokrętem, krzyżakiem odkręcamy tą blaszkę i mamy wszystko zdemontowane. Tu oczywiście też przecieramy wszystko do czysta przed założeniem nowego. No i możemy montować nowy syfon.
Czyli instrukcja na bok, no te syfony to bardzo proste w montażu są. Niektóre to są jak klocki Lego, trzeba układać, kombinować. Tutaj jest bardzo prosty ten syfon do montażu. I tutaj zaczynam od przelewu, czyli rurkę przelewową. Letko ściskam, spłaszczam i wtedy wciskam ją właśnie w tą część, która przyjdzie do zlewozmywaka od tyłu. Tylko oczywiście najpierw uszczelkę, a już się spotykałem, że ktoś uszczelkę <laughs> dawał od przodu. Uszczelkę zawsze się zakłada od tyłu. No i tutaj e, te sitko całe przelewowe, te akurat jest z gwintem, nie jest na śrubokręt, czyli wkręcamy całe sitko w tą część, w którą wciskaliśmy rurkę odpływową. No i tutaj ile da rady, to rękoma przykręcamy potem jakieś wąskie szczypczyki i tymi wąskimi szczypczykami dociągamy. Tylko trzeba to robić delikatnie, z wyczuciem, żeby tego chromu nie uszkodzić. No i nie zerwać, bo to jest plastikowe. No i mamy odpływ przykręcony. I teraz tak, te wystające cypki, co tu widzicie, te cztery, dwa poprzeczne i te dwa pionowe, to jest do podłączenia właśnie węży, no i oczywiście przelewu. Przelew zamontujemy w ten boczny, tylko on jest zaślepiony, ale tu wystarczy płaski śrubokręt, letko puknąć z dwa razy i to ładnie, ładnie odchodzi nam ta cała zaślepka. No tutaj nawet ręką jakby dobrze puknął w śrubokręt też odpadnie. I jak tutaj widzicie, wypada ta za to, co było y, niepotrzebne. I tutaj właśnie za, teraz przymiarka jeszcze na wąż odpływowy, czy od góry, bo można też równie dobrze z drugiej strony z boku, tylko ja uznałem, że lepiej z góry z tego względu, że ze zmywarki jest jakieś tam ciśnienie. Mogłoby tam no, wrzucać powiedzmy do tego przelewu, czyli lepiej od góry i tutaj brzeszczotem ścinamy, ścinamy ten grzybek na samej górze i tutaj podłączymy wąż od zmywarki. I tak jak tam ściągaliśmy, tutaj wciskamy do oporu i tą opaskę samozaciskową szczypczykami łapiemy, opuszczamy na dół, puszczamy i mamy przymocowane. Teraz tu, gdzie wybijaliśmy w środku, założymy właśnie tą rurkę od przelewu.
Też trzeba równiutko, to ładnie na wcisk wchodzi. I to mamy zamontowane. Teraz tak. E, sitko od góry i tutaj trzeba pamiętać, jest biała i czarna uszczelka przeważnie, czyli tą białą, cieniutką, piankową uszczelkę do sitka od spodu. W tym starym właśnie nie było, albo nie było, albo ktoś nie założył. I od spodu czarna uszczelka, tylko z jednej strony jest płaska, z drugiej taka jakby ząbkowana. Trzeba zobaczyć, jak są ząbki na e, tym odpływie, to ząbkami na ząbki, że tak powiem. I od góry śrubą skręcamy. I tutaj łapiemy ile da rady palcami, potem śrubokrętem, albo od razu można też e, monetą. Zresztą za chwilę zobaczycie, to mój niesprawdzony sposób dociąganie właśnie monetą, jak są, bo niektóre mają kształt śruby, także można kluczem nasadowym, a są takie właśnie, że mają nacięcie po środku, także albo szerokim śrubokrętem, albo właśnie wziąć monetę, dwuzłotówkę, pięciozłotówkę, złapać w kombinerki i po prostu tą monetą dokręcić. Sprawdzony sposób, robię tak od lat i naprawdę sprawdza się. No i teraz możemy to wszystko ułożyć, ustawić i podłączyć do tą ostatnią część do odpływu. Tutaj akurat w każdą stronę można przekręcać, czyli najpierw sobie wkładam, żeby wygodniej było do odpływu i potem e, łączę e, syfon właśnie z tą rurką. Tutaj tylko należy zwrócić uwagę, żeby ta rurka weszła prostopadle, żeby ta nakrętka swobodnie się przykręcała, żeby nie przekosić gwintu. I teraz to wszystko ustawiamy tak, żeby no, nie było nigdzie naprężone, napięte, przegięte. W sumie to teraz korek. Teraz tutaj swobodnie najpierw wodę puszczam, czy, czy nigdzie nie ma wycieku.
Także jak widzicie, przy swobodnym laniu wody, że tak powiem, no nigdzie nie wycieka, ale zawsze sprawdzam też, napełniając przynajmniej do połowy komorę zlewu. I powiem Wam, że to jest sprawdzona też metoda i zaraz Wam pokażę dlaczego. Tu jeszcze poprawię tą rurkę od, od przelewu. I teraz tak. Zwróćcie uwagę, puszczam wodę, jest większe ciśnienie i zaczyna kapać tutaj przy łączeniu właśnie zlewu. I, i dlaczego? Niby jest dokręcone, a kapie. No niektóre uszczelki są twarde, sztywne i po prostu trzeba wziąć z jeden pół obrotu, jeden obrót, yy, dociągnąć i to w zupełności wystarczy, żeby ten wyciek zlikwidować. Teraz drugi raz napełniam przynajmniej tak do połowy tą komorę zlewu. Delikatnie puściłem na początek, czy nie podcieka, ale do, dolewam jeszcze wodę oczywiście. Jeszcze przetrę, żeby sucho było. No i teraz znowu puszczam wodę tak pełnym cugiem, że tak powiem. I jak widzicie, przekręcenie ten obrót na śrubie w zupełności wystarczy. Teraz jest podłączenie, połączenie tak powinno być, nic nie kapie, nic nie leci, woda sobie ładnie zeszła. I w sumie to wszystko, no tak to taka szybka robótka. I tak, tu już po robocie, jak widzieliście, <laughs> ekspresowa praca. <clears throat> Nie było jakichś niespodzianek, no i faktycznie ten syfon y, trzymał, ten stary syfon y, trzymał się, że tak powiem, na słowo honoru, bo go let, letko dotknąłem, pewnie tu, mam nadzieję, że się nagrało, <laughs> to cały odpad po prostu mm, Nie wiem, co go tam trzymało, ale go ledwo dotknąłem i cały się rozleciał. Aż dziwne, że on tam koło roku wytrzymywał. Ale syfon wymieniony i jedno, co tam właśnie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak już sprawdzałem, czy jest dobrze podłączone wszystko. Jak wodę normalnie puściłem, to sobie spływała, nie było żadnego wycieku. Ale jak napełniłem pół komory zlewu wody i puściłem takim no, pełnym, że tak powiem, <laughs> strumieniem z tego zlewu wodę, ten odpływ to zaczęło właśnie spod kielicha, spod kielicha pokapywać. I tutaj właśnie ja zawsze, tak jak już mówiłem nieraz, sprawdzam w ten sposób, że najpierw puszczam wodę swobodnie z kranu, a później właśnie napełniam komorę i korek wyciągam i wtedy najlepiej widać, czy jest dobrze wszystko szczelnie podłączone. Tutaj nie, nie dokręciłem zbyt odpowiednio mocno <clears throat> właśnie tego sitka z tym spodem. No i przy właśnie spuszczaniu wody z komory zaczęło pokapywać, dlatego, dlatego zawsze tak robię i ewentualnie jeśli kapie, czy tam leci, to, to poprawiam, potem jeszcze raz na, napełniam komorę i, i jeszcze raz sprawdzam, no żeby tam już wszystko było ok. Także no cóż, zrobione, no taka szybka, szybka robótka. No i to wszystko, no jadę dalej, <laughs> Wam już dziękuję. No i jak zawsze do zobaczenia przy następnych pracach. Cześć.